Siema, w kolejnym filmie. Dzisiaj mam szesnastego września po dziesiątej. Od rana byłem kupić ekologię, bo mi się skończyła w ciągniku. Także dwadzieścia litrów AdBlue jest. Wam powiem, strasznie potaniało. Coś mi się kojarzy, że na stacji było cztery czy pod pięć, a teraz jest dwa złote za litr. Także tyle dobrego z, z tej ekologii. Że zgubiłem gdzieś lejek do tej ekologii. Nie wiem, gdzie mam lejek. Zaczep od sześćdziesiątki. A może ja tym nalewałem? Tak, tym nalewałem. Myślałem, że plastikowym nalewałem. Ale to jednak jest ten, którego poszukuję. To szczęścia szukacie? Powywalałem i wszystko. Co, nie ma nic? Zostaw, to jest taśma. Gniazdo gdzieś w worku było. Worek już przegryziony. Co? Nie ma nic? Nie ma nic. Zawsze obchód robią. Szukają. Maniek? Jesteś tu? Jesteś. Znalazłeś coś? Stój, chodź. Maniek, bo tam masz mysz, chodź. Chodź, chodź. Ojo. Pięknie. Upolowana. Teraz oddaj ważniakowi. Już, już, zostaw. Wytrzep się. Ważniak, przekąska. Pięknie. Utylizacja. Na najwyższym poziomie. No i tak, adblue nalewałem do Fenda, bo e, będę talerzował dzisiaj po kukurydzy. No ale na początek e, trzeba nasypać żyta i podjechać pod dmuchawę. Bo przechowalnię trzeba posprzątać do końca nas- następnego tygodnia, bo będziemy kopać ziemniaki. Także tu musi być pusto. Mama będzie pilnowała e, przyczepy, jak będzie zboże leciało do dmuchawy, no ja będę w tym czasie talerzował. No ale tak na początek idziemy przykryć kiszonkę siatką.
Pryzma siatką przykryta. Jak ktoś nie widział, do zobaczenia w poprzednim filmie, bo akurat kończyłem ten poprzedni film z ubijania i okrywania tej pryzmy. Także jak ktoś nie widział, może, może sobie znaleźć, obejrzeć. A ja się biorę za zajęcia, które mam na dzisiaj zaplanowane, czyli zboże i talerzowanie po kukurydzy. Miałem też auto do mechanika zaprowadzić, ale czasu nie ma, także w inny dzień zaprowadzę. A jeszcze mam w planie dzisiaj filmy zmontować ze dwa. No znaczy jeden dokończyć, drugi z tego ubijania i okrywania zmontować i wrzucić na serwer, żebyście mieli. Bo jak na razie systematyczność trzymam, co dwa dni jest film, także pięknie. Jeszcze cztery dni i będzie miesiąc, od kiedy systematycznie się filmy ukazują na kanale. Jeszcze tam trochę pszenicy było, bo ostatnio z łyżki wyrzucałem. Przerzucam na drugie obroty i podłączam żmijkę. Co? Coś tu jest? Nie ma tam nic. Nie będziemy tam grzebać. A, a, a. Po, podłączona jest tutaj, przy mauzerze. No co za gówno! Trzydziestkę zapalam, trzeba... Co trzeba? D pięćdziesiąt pięć wyciągnąć z przechowalni i tą pier... o, żmijkę ustawić na tych obejmach. Już producent tak to zjebał. Na motylki jest. Bez żadnej gumy, bez niczego. To się wszystko przesuwa. Trzeba to poprzerabiać. Bo producenci nie umią produkować dobrze sprzętu. No, takie gówno zrobili. I zobaczcie, ile je się ta obejma przesunęła. Bo nie umią porządnie zrobić, żeby to się trzymało. Dziadowska firma. Motylki trzeba wymienić na te. Na nakrętki z kontrą, jakąś gumę podłożyć. Ale to zawsze trzeba przerobić, bo jakby można było za pierwszym razem coś dobrze zrobić. No i jest. Dwa razy mi przyczepa obdarła. Ważniak.
No ścianę się trzeba. Najwyżej się rozwali. Jeszcze trzeba ten wózeczek poprawić, bo się linka wyczepiła. Trochę do przodu. A, już go nie gaszę. Ja albo go zgaszę. Dmuchawa naszykowana, przyczepa załadowana, ale podjadę już po południu, bo za pięć dwunasta pora obiadowa. Trochę tu będzie. W jeden dzień się tego nie przerzuci. Na dwa dni roboty. Tutaj jest. Filmy dla Was zmontowane, właśnie się renderują. Kurde, za chwilę czternasta. Dobra, idę pracować dalej na dworze. Kolanko sobie jeszcze przyniosłem, żeby tą dmuchawę tak lekko skręcić. Ale przed chwilą mama mnie uświadomiła, że sobie tą dmuchawą zastawiłem wyjazd. <laughs> Także odczepiam ją. E, przestawiam rozsiewacz, bo znowu stoi w złym miejscu. Kurde, paleciaka muszę jakiegoś kupić. To by się przestawiło paleciakiem i byłoby bez problemu. No, dokopać się do agregatu i jadę talerzować. Ale wcześniej jeszcze przyczepę podstawię pod dmuchawę, no, żeby mama miała już tu wszystko gotowe. Mam talerzówkę.
Teraz ostrożnie, żeby w nic nie uderzyć. Ale ciasno. Mega ciasno. No i teraz mogę ponownie ustawić dmuchawę. Stanąć gdzieś tutaj, żeby nie przeszkadzał. O takie coś chodziło. Żeby tutaj tak przyczepą podjechać. Pięknie. Hmm. Można by delikatnie.
Przeciągnąć dmuchawę.
Nie, skręcę przyczepą jeszcze. Takie coś to jest pikuś. Jeszcze ją trochę podłamię na końcu i będzie pięknie. I do góry. Za dużo podniosłem. Trochę przesypało. No, zboże sobie leci. A ja jadę talerzować. Ale żurawi. Narobiły się małpy. Ciekawe, czy ziemniaków tam nie powygrzebywały na przecu. Patrzcie, ile ich tam jest. Masakra. Setka, żeby tylko. Talerzówka na dół, napęd. Tempomacik na jakieś... A, miałem na dziesięć. Łącznik dobrze? Dobrze. Jest. Dwójka i jedziemy.
Ciekawe, czy coś rusza to pole przy takiej suszy. Przydałoby się, żeby popadało. O, widzicie? Jedna grupka odlatuje, druga jeszcze tu siedzi. A, tu jest ten słupek. Trzeba go wziąć do kabiny. Gdzieś przeoczyliśmy. Z takim metalem zatrzymałaby się chyba sieczkarnia, nie? Bo sprzątaliśmy, jak już była duża. No i gdzieś się po prostu ukrył. Jak to idzie? O, nawet nie najgorzej. Coś tam się miesza. No najważniejsze, żeby to ruszyć, żeby się jakaś tam skorupa straszna nie zrobiła. O, a tu ten kawałek się zieleni. Poplon rośnie. Na tym zresztą też ładnie. Teraz deszczu trochę dostał, to nawet coś ta talerzówka robi w tej ziemi. Minimalnie jest to wymieszane. Nie ma tragedii. Tyle widać z tyłu. Czyli nie za dużo. Kurde, teraz by się przydało, żeby popadało na to. To by ta ziemia namiękła fajnie. No oczywiście, że ziemniaki są powygrzebywane. Na przecu i to... Kur... Co za szmaty. Trzeba tu z koszykiem przyjść pozbierać. Przecież tu z dwa worki leżą na tym przecu albo lepiej. Kurde, więcej. Co za szmaty. Jeszcze się trochę oswoją do ludzi, to będzie można je z wiatrówką podejść i powystrzelać. Bo już teraz tak się średnio boją. Kupić jakąś lunetę do tej wiatrówki, to się, o, widzicie? Ile ziemniaków powygrzebywane? Powystrzelam je w diabły. I gówno mnie to obchodzi, że one są pod ochroną. Także ech. Znowu ekran odpadł. Ale klucza niestety nie mam. Także skończę bez niego. Jak będę jechał do domu, to go wezmę. Zbiorę. Teraz, żebym po nim nie przejechał. Trzeba go ominąć.
Przeszedł, przeszedł. Ciągle mi wypada dziadostwo. O, może trochę plastiku jednak być w kiszonce. Bo się został kawałek słupka. No, tu jeszcze jakaś folia. Mm, ale głęboko to się nie robi. Ale minimalnie mieszają te talerze. Przyczepa pusta. Można ładować kolejną. Prąd przełączyć, podłączyć żmijkę. A, jeszcze wytrę posadzkę, bo jest brudna, żeby te nie najechać kołem na ten olej. Wytarte, można wjeżdżać. Zostaw, ciągnikiem się podgarnie. I kolejna przyczepa załadowana. Starczy?
A później przy wywalaniu to tam jest to.
Dobra, jak starczy, to starczy. To jedziemy pod dmuchawę. Maniu chciał się zabrać. Zboże z kolejnej przyczepy się zsypuje. A ja jadę dalej talerzować. Godzina piętnasta czterdzieści. A do siedemnastej się wyrobię dzisiaj. No, przydałoby się przed siedemnastą wyrobić. Do siedemnastej by pasowało już u dziewczyny być. Mam pół godziny podlotu. I piętnaście minut szykowania się. Bo dzisiaj sobota. O, sąsiad ruszył z orką. Bo wcześniej słyszałem, że mu pług nie wchodził. Jejku. A mnie tyle kukurydzy zostało. <laughs> Jedna trzecia pola? No. Może ciutkę więcej, ale nie za dużo. Komuś krowy uciekły. I ganiają po polach.
Tutaj jakiś gościu spaceruje. Tam jakąś babeczkę widzę. Widziałem. O, leci krowa. Do reszty stada. Z sąsiedniej wsi chyba. Bo w tamtą stronę je gonią. A nie, jednak w tą. A to czasami nie mój ojciec je gania? Bo taki podobny. <laughs> Idę zobaczyć. No i dobra, wróciłem. Raz na miesiąc <laughs> na wsi jest. Jeszcze się na ganianie krów załapał. <laughs> Sąsiadowi wyszły. Ostatnio chyba co te wiatry były, jak ubijałem kiszonkę, to ten wiatr trochę gałęzi połamał z tych e, topoli. Muszę się zastanowić, bo zawsze mi się pomyli topola z olszyną. Ale ostatnio jak był tartak, to zapamiętałem, które jest które. Przynajmniej tak mi się wydaje. No, zobaczcie, jak daleko gałęź jest w polu. Trzeba ściąć te drzewa tej zimy. O, i ten kawałek mam już skończony. Jest szesnasta trzydzieści cztery. Spaliłem osiemnaście, no dziewiętnaście litrów według komputera na to talerzowanie. trzy hektary zrobione bez tam chyba dziesięciu czy dwudziestu arów. No i teraz czekam na deszcz. No po prostu idealnie. Właśnie zboże się skończyło zsypywać, także wjeżdżam sześćdziesiątką do przechowalni, rozpinam dmuchawę, no i tym wjeżdżam. Opuszczę sobie talerzówkę, bo tu chwilę będzie stał. Z minutę. Nie gaszę. Niech się turbina wychłodzi. No i koniec na dzisiaj. I to tyle w tym filmie. Z reszty zmontuję kolejny. No bo prawie piętnaście minut materiału jeszcze mam, także ten by wyszedł za długi, bo już ma dwadzieścia jeden minut ponad. Także standardowo to wszystko. Więc jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!